Widzowie, jesteśmy w fajnej kopalni, gdzie prawie żaden gracz tam nie był w Minecraft. No to mamy jeszcze tutaj jednego gościa, którego zaraz przedstawimy. I tej kopalni to jeszcze nie widziałam w Minecraft. No to oglądajcie do samego w końca, no bo znaleźliśmy tą kopalnię czadową. No, no i nie wiemy, nie, no i nie wiemy po co nam, po co nam to jest. Chyba tędy się idzie do dalszej kopalni. To jest jakaś kopalnia taka... Nie wiem, kto ją zbudował, nie wiem, skąd się ona wzięła tutaj w tym Minecrafcie. No to zaraz się przekonamy, co my tu mamy. No, no nic nie mamy. No nic ciekawego nie mamy. No to i poznajcie jeszcze, i poznajcie jeszcze nowego naszego gracza, który będzie z nami grał, Nadię. No, nie, no praktycznie no to, to jest zwykła kopalnia, która nie jest zbyt ważna. Ciekawe, co ona robi. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Zaczekajcie. Dobra, to idźmy. A co jest w skrzynce? A, nic. Gdzie jestem? Schody. Jeszcze tak, jeszcze nie byłem w tej kopalni, która jest tak rozpracowana. Przecież z pięć lat to by było budowane. To jest tak rozpracowana ta kopalnia, że się nie da wytrzymać. Dzisiaj właśnie ją znaleźliśmy z naszą. Nie wiem, skąd się wzięła, nie wiem, skąd się pojawiła tutaj. Nie wiem, może jakiś teleport się znalazł. No bo ja, ja, w, tym, ja w tej kopalni jeszcze nigdy nie byłem w Minecraft. Jedynie przy zamku Herobrine'a byłem. Ale to już inna strategia, w innym filmie to było.
O, odebrało mi serduszka. Od wczoraj gram w tą grę, no i jeszcze takiej rzeczy nie widziałem. No bo teraz gramy na komputerze i nie na telefonie, jak zwykle było. Na telefonie to były zamki Herobrine'a, Catnap, był, był też Zonomali. Na telefonie tak było, no bywało tak. Na komputerze no to inna strategia, może jeszcze będziemy będzie. Nie wiadomo. Więc obserwujcie zawsze ten kanał i zasubskrybujcie ten kanał, żeby, wie, żeby mieć powiadomienia o dalszych filmach. Jeszcze możliwe, że będziemy w Endzie. Czyli tam, gdzie Smok Endu. Pewnie go znacie już z Minecrafta. Każdy gracz, pe- gracz pewnie to zna. Jak to? Ja, ja. Jeszcze takiej kopalni. Ej, tu jest coś. Dobra, nie będę rozwalał y, jaki, jakąś kopalnię, bo jeszcze jakiś boss przyjdzie i będzie. O, cześć Nadia. O, zobaczmy, jak ona zareaguje na, te, na to. Właśnie w tym Minecrafcie no to jest tak, że, że ta kopalnia to jest tradycyjna w tym Minecrafcie. Tradycyjnie zrobiona. Już, już ta kopalnia jest bardziej sławniejsza od tego smoka Endu naszego, którego mówiliśmy. Gdzie ten nasz skillowiec uciekł? Jak? Ej, zaczekajcie.
I praktycznie to ja powiem wam, że myślałam, że to taka zwykła kopalnia, gdzie są zwykłe rzeczy. Co tu jest? Nie musiałam otwierać kłódki. Wystarczyłoby rozwalić. Ej, tu, tutaj jest jakieś tajne przejście. Teraz jest chyba najlepszy, najlepsza część odcinka dzisiejszego. E, zaczekajcie, no tutaj. Jesteśmy w podziemiach. Nie wiem, gdzie tu jest. O, sztabki żelaza, szmaragdy. Zaczekajcie, ja sobie to wezmę. Hihihi. Dokonałem postępu, widzowie. Nadia się ucieszy, że w końcu, że dostan- będziemy mieć szmaragda. Zablany? Zablany z ekwipunku. Szmaragdy. Nadia się ucieszy. No to powiem wam, że na razie, widzowie.